Dzień dobry. Nazywam się Justyna Wronka-Bukowska i jestem doradcą technicznym w fabryce armatury Hawle. Chciałabym dzisiaj Państwu opowiedzieć o oszczędnościach, ale takich, które mogą bardzo dużo kosztować inwestora. Dlaczego zatem coraz bardziej popularne jest powiedzenie na tanie nas nie stać? Zapraszam do prezentacji. Firmy szukają coraz więcej sposobów na obniżenie kosztów przy jednoczesnym utrzymaniu zysków. Jedną z opcji, którą wielu może rozważać, jest zastosowanie tańszych materiałów do produkcji. Podczas gdy zasuwy, które spełniają tylko minimalne wymagane normy jakości, mogą początkowo wydawać się odpowiednim środkiem oszczędnościowym, często prowadzą do bardziej nieprzewidywanych kosztów w przyszłości. Dlaczego tak się dzieje? Rynek stał się coraz bardziej konkurencyjny. Pojawiło się dużo producentów oferujących tanią armaturę. Producenci dostarczają armaturę spełniającą tylko minimalne wymagania specyfikacji czy norm. Hawle ciągle ulepsza jakość, ale tym samym staje się mniej konkurencyjne cenowo. Ale czy naprawdę? Wróćmy jednak do zasuw. Przez cały okres eksploatacji zasuwy mogą być narażone na różne trudne warunki, takie jak montaż w korozyjnym środowisku czy ruchy gruntu, które mogą prowadzić do awarii. Nasze ostatnie badania przeprowadzone wśród firm wodociągowych pokazują, że najczęstsze problemy z zasuwami to brak możliwości zamknięcia zasuwy, korozja, czyli brak odpowiedniej powłoki antykorozyjnej lub błędy i niedbałość przy jej nakładaniu, nieszczelności na pokrywie czy połączeniu kołnierzowym. Ale problemy również z uruchomieniem, wysokie momenty obsługowe, czyli brak zastosowania rozwiązań zapewniających minimalne momenty obsługowe. Już na początku pracy zasuwy, nie mówiąc już po latach eksploatacji. Zasuwy o niższej jakości mogą być jeszcze bardziej podatne na tego typu awarie. Brak powtarzalności produkcji, mniej rygorystyczne wymagania jakościowe mogą prowadzić do wad produkcyjnych, które powodują wczesną awarię i prowadzą do nieszczelności zasuw. Całkowity koszt posiadania zasuw musi zatem uwzględniać więcej niż początkowy koszt instalacji systemu, szczególnie w przypadku niskiej jakości niedrogiej armatury, która często zawodzi przed wysokiej jakości alternatywnymi zasuwami. Przedwczesna awaria może prowadzić do ogromnych kosztów związanych z materiałami zastępczymi, pozyskaniem nowych zezwoleń, zajęciem pasa drogowego, utylizacją materiałów czy też stratami wody.
Dodatkowy aspekt to aspekt ekologiczny. Tak dużo przecież mówi się teraz o problemach z brakiem wody na całym świecie. Tym bardziej nie możemy pozwolić sobie na jej marnowanie. No i utrata wiarygodności. Wiemy, że nadszarpniętą reputację nie tak łatwo odbudować. Dlatego raz jeszcze powtórzę. Zasuwy, które spełniają tylko minimalne wymagane standardy jakości, mogą początkowo wydawać się odpowiednim środkiem oszczędnościowym, ale z czasem prowadzą do bardziej nieoczekiwanych kosztów w przyszłości. Nieoczekiwane naprawy i niespodziewane uszkodzenia wynikające z awarii zasów frustrują klientów, zakłócają harmonogram pracy zakładów wodociągowych, ich działalność i powodują niepożądane dodatkowe koszty w ich budżetach konserwacyjnych. Rozwiązaniem są wysokiej jakości zasuwy. Wysokiej jakości zasuwy z czasem kompensują wyższy początkowy koszt zakupu, zwiększając długoterminową wartość głównie pod względem dłuższej żywotności i bezproblemowej eksploatacji. Zasuwy Hawle, którym zaufały setki wodociągów na całym świecie, dostępne do średnicy D N sześćset, są idealnym rozwiązaniem dla Państwa. Od ponad siedemdziesięciu lat najwyższej jakości materiały Hawle i restrykcyjne standardy jakości sprawiają, że nasze zasuwy są najlepsze i jedne z najtrwalszych na rynku. Dlatego chciałabym podpowiedzieć, na co szczególnie zwrócić uwagę przy zakupie zasuwy. Czy zasuwa jest dopuszczona do wody pitnej, posiada odpowiednie atesty i dopuszczenia? Przede wszystkim, czy posiada atest P Z H i czy producent stosuje materiały bezpieczne, na przykład mosiądz z niską zawartością ołowiu. Czy zasuwa jest zgodna z wymaganiami dotyczącymi badań wytrzymałościowych? Czy zasuwa posiada certyfikat G S K na produkt, jak i na proces? Od momentu wprowadzenia do produkcji armatury z żeliwa sferoidalnego w miejsce żeliwa szarnego, szarego najbardziej istotną sprawą stało się zapewnienie odpowiedniego zabezpieczenia antykorozyjnego. Stosowane przez firmę Hawle pokrywanie fluidyzacyjne żywicą epoksydową daje stuprocentową pewność ochrony antykorozyjnej. Dla zapewnienia jak najlepszej jakości produktów firma Hawle została członkiem Stowarzyszenia Aktywnej Ochrony Antykorozyjnej G S K. Przepisy zawarte w polskich i europejskich normach określają co prawda warunki, jakie mają spełnić zabezpieczenia antykorozyjne stosowane do produkcji armatury sieciowej, jednakże G S K są znacznie bardziej rygorystyczne i definiują znacznie wyższe progi tolerancji w wykonywaniu zabezpieczeń antykorozyjnej armatury żeliwnej. I na koniec, czy producent ma udokumentowane wieloletnie działanie zasów w warunkach gruntowych? My możemy pochwalić się, że na sieciach wodociągowych pracują nadal nasze zasuwy po ponad pięćdziesięciu latach eksploatacji podziemnej.
Należy zwrócić uwagę również, z jakiego materiału wykonana jest zasuwa. I tutaj spośród dwóch najczęściej stosowanych materiałów żeliwo sferoidalne G J S czterysta myślnik piętnaście oferuje dwukrotnie wyższe wydłużenie przy zerwaniu w stosunku do G J S pięćset myślnik siedem. Zwiększona ciągliwość tego materiału sprawia, że jest on mniej podatny na pękanie i trwalszy. W jaki sposób jest obrobiona zasuwa? Ocena wizualna, czyli należy wizualnie sprawdzić zasuwę pod kątem nierówności powierzchni z procesów odlewania, takich jak pory lub rowki. Wewnętrzne i zewnętrzne powierzchnie zasuwy powinny być gładkie, szczególnie wzdłuż długości prowadnic klina. Upewnić się należy, że powierzchnie kołnierza przylgi są obrobione mechanicznie, przesuwając wzdłuż nich palcem. Jeśli nie zostaną obrobione, uszczelka może zostać ściśnięta nierównomiernie, co spowoduje przedwczesną awarię i wyciek. W jaki sposób jest mocowana nakrętka klina? Sprawdź mocowanie nakrętki klina, czy jest stała, czy wymienna nakrętka klina. Ruchome nakrętki klina na ogół są bardziej preferowane, ponieważ oferują większą elastyczność i zazwyczaj mogą absorbować uderzenia wodne ze względu na ich swobodę ruchu. Minusem tej swobody ruchów jest to, że może powodować ścieranie gumy, w której spoczywa nakrętka. Z drugiej strony stała nakrętka klina może przenosić siłę uderzeń wodnych na wrzeciono, a następnie na łożysko. Może powodować to zginanie wrzeciona. Hawle jednak znalazło na to sposób elastyczne połączenie tłumiące wibracje. Rozwiązanie to stosowane jest na przykład przy zasuwie E trzy. Sprawdzić należy stosunek długości gwintu i nakrętki klinowej do średnicy wrzeciona. Im niższy jest ten stosunek, tym większe zużycie gwintów nakrętki klina, ponieważ obciążenie jest rozłożone na mniejszym obszarze. Sposób obróbki wrzeciona. Wrzeciona jest podstawowym elementem uruchomienia zasuwy. Sprawdzenie tego elementu pod kątem jakości przed instalacją może zaoszczędzić problemów. W dłuższej perspektywie, ponieważ jeśli jego gwintowana powierzchnia zostanie uszkodzona, co zwykle występuje w wyniku korozji, wrzeciono może zatrzeć nakrętkę klina, zwykle wykonaną z bardziej miękkiego materiału mosiężnego, co utrudnia obsługę zasuwy. Wrzeciono wykonane ze stali nierdzewnej przy nieodpowiedniej obróbce staje się również źródłem korozji. Nasze wrzeciona są walcowane na zimno z polerowanymi powierzchniami pod uszczelki. Są to szczegóły, ale bardzo ważne i mające znaczenie przy niezawodnej eksploatacji zasów. Następny czynnik łożyskowanie wrzeciona.
Hawle stosuje łożyskowanie wrzeciona za pomocą podkładek ślizgowych lub wrzeciona tocznego zapewniającego minimalne momenty obsługowe. No właśnie, sprawdźmy, jakie zasuwa ma momenty obsługowe. Stosujemy rozwiązania, które zapewniają jak najniższe momenty obsługowe, na przykład prowadzenie klina za pomocą nakładek z tworzywa P O M, łożyskowanie za pomocą podkładek ślizgowych lub łożysko toczne. Ma to znaczenie zwłaszcza przy zasuwach o większych średnicach. Dlatego jako ciekawostkę powiem, że przy D N powyżej pięćset Hawle nie stosuje zasuw z bypass w standardzie, bo dzięki naszym rozwiązaniom, nawet przy tych średnicach i ciśnieniu nominalnym, nie ma problemu z otwieraniem czy zamykaniem zasuwy. Odpowiednie uszczelnienie. Praktyką branżową jest stosowanie o-ringów minimum dwa milimetry, gdy jego funkcja ogranicza się do przytrzymywania lub centrowania tulei i trzy milimetry, jeśli ma pełnić funkcję uszczelniającą. Na górze pokrywy powinien znajdować się również pierścień zabezpieczający, aby uniknąć wnikania brudu czy innych zanieczyszczeń. Grubość uszczelnień musi wynosić minimum trzy milimetry lub więcej, ponieważ cienkie uszczelnienia typu O-ring mają mniejszą powierzchnię uszczelnienia i szybciej się zużywają. Jako ciekawostkę również dodam, że uszczelnienie wrzeciona zasuwy E jeden zawiera dwa hojnie zaprojektowane o-ringi grubości pięć przecinek siedem milimetra na zewnątrz i dwa o-ringi trzy i pół milimetra przy wrzecionie. Jest to pewne uszczelnienie nie wymagające stosowania dodatkowego zabezpieczenia. Producent spełniający najwyższe standardy jakości nie boi się ręczyć za swoją armaturę. Dlatego proszę pamiętać, że Hawle daje dziesięć lat gwarancji na produkty na do wody oraz gazu. pięć lat gwarancji na produkty na zasuwy do ścieków. Dodatkowo posiadamy ubezpieczenie O C od inwestycji, co oznacza, że w przypadku, gdyby awaria nastąpiła z winy naszej armatury, pokrywamy te wszystkie koszty, o których mówiłam na początku prezentacji, związane z jej wymianą. Na sam koniec chciałabym tylko Państwu pokazać, że przy całości inwestycji koszt samej armatury to około osiem procent. Czy w takim razie naprawdę warto ryzykować? Ja znam odpowiedź. Chciałabym Państwa zostawić z tym pytaniem, dziękując jednocześnie za uwagę. W razie dodatkowych pytań pozostaję do dyspozycji. Zapraszam do kontaktu z działem technicznym. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.